Termometr mówi, że dzisiaj jest strasznie zimno. Kiedy to się stało? Jeszcze niedawno był taki upał, że nie szło wytrzymać. Idziemy do studia? Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Nie Słodzę w piątym już odcinku z serii Cukrzyca od zera. W poprzednim odcinku, który mam nadzieję widzieliście? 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 Mówiłem o tym, jak właściwie prawidłowo powinniśmy mierzyć poziom cukru we krwi, ile razy dziennie i co zrobić, żeby oszczędzić nasze palce. Natomiast dzisiaj powiem Wam o tym, jak diagnozuje się cukrzycę. Zapraszam. Tak naprawdę diagnoza cukrzycy może zacząć się już w domu. Jeżeli znamy objawy cukrzycy, o których mówiłem w tym filmie, i pojawią się one u nas, u naszego dziecka, babci, dziadka czy wujka, to powinniśmy zrobić z tym coś od razu. Warto jednak wiedzieć, że hiperglikemia występuje u ponad połowy chorych bezobjawowo i dlatego tak ważne jest, żeby co jakiś czas mieć zbadane stężenie glukozy we krwi. Jest to koszt zaledwie kilku złotych, a wiele osób ma badany poziom cukru we krwi podczas okresowych badań kontrolnych w pracy. Na wielu stanowiskach jest to obowiązkowe. Na szczególną uwagę zasługują tutaj osoby, które znajdują się w tak zwanej grupie ryzyka. Jeśli chodzi o typ pierwszy cukrzycy, to tutaj nie możemy określić, kto jest bardziej narażony, ale w przypadku typu drugiego już tak. Do czynników ryzyka należą nadwaga lub otyłość, głównie chodzi o otyłość brzuszną, występowanie cukrzycy w rodzinie, u rodziców lub rodzeństwa, mała aktywność fizyczna, występowanie stanu przedcukrzycowego, nadciśnienie itd. Jak widzicie, grupa ryzyka jest bardzo szeroka, a osoby, które do niej należą, powinny minimum raz w roku mieć zmierzony poziom cukru we krwi. Natomiast osoby spoza tej grupy, ale mające ponad 45 lat, raz na 3 lata powinny mieć zmierzony poziom cukru i mówię tutaj o pomiarze w laboratorium z krwi żylnej. Mamo, kiedy miałaś ostatni raz mierzony cukier? Chyba każda osoba, która ma cukrzycę, chociaż raz usłyszała od swoich znajomych czy rodziny, a weź mi zmierz ten cukier. A jak już zmierzymy, to pojawia się pytanie, i co, mam cukrzycę? Jak myślicie, czy na podstawie jednego tylko badania glukometrem można u kogoś zdiagnozować cukrzycę? A odpowiedź brzmi: nie. Przede wszystkim dlatego, że takie badanie powinno być wykonane w laboratorium, gdzie bada się krew żylną. Tak więc, jakie warunki trzeba spełnić, żeby zdiagnozowano u nas cukrzycę? Przedstawię Wam 4 warianty. Sytuacja numer 1. Przychodzimy na badanie do laboratorium. Nieważne, czy jesteśmy na czczo, czy nie, jeśli mamy objawy hiperglikemii, a nasz cukier przekracza poziom 200, to jest to podstawa do diagnozy cukrzycy.
Sytuacja numer 2. Jeśli należymy do grupy ryzyka i obojętnie czy mamy, czy nie mamy objawów hiperglikemii, jeżeli poziom cukru wyjdzie mniejszy niż 200 mg na decylitr, wówczas powinniśmy zostać skierowani na dwukrotne badanie poziomu cukru na czczo. I wtedy, jeżeli dwukrotnie wyjdzie nam wynik większy bądź równy 126 mg na decylitr, również jest to podstawa do diagnozy cukrzycy. Sytuacja numer 3. Nawet jeśli nie mamy objawów hiperglikemii, natomiast nasza glikemia przygodna będzie wyższa bądź równa 200 mg na decylitr, wówczas powinniśmy zostać skierowani na badanie poziomu cukru na czczo. I wówczas, jeżeli wynik będzie równy bądź przekroczy 126 mg na decylitr, to również jest to podstawa do diagnozy cukrzycy. Sytuacja numer 4. Załóżmy, że dwukrotnie badano nam poziom cukru. Dwukrotnie wyszedł wynik niższy niż 126, ale wyższy niż 100 mg na decylitr. Wówczas zaleca się wykonanie doustnego testu tolerancji glukozy, czyli OGTT. Polega on na tym, że najpierw mierzy nam się poziom cukru na czczo, a potem musimy spożyć 75 gramów glukozy, następnie sprawdza się poziom naszego cukru 2 godziny po spożyciu tej glukozy. I wtedy, jeżeli poziom cukru przekroczy 140, to może to oznaczać nieprawidłową tolerancję glukozy. Natomiast jeżeli przekroczy 199, to może to być podstawa do diagnozy cukrzycy. Czasami nie jest jednoznaczne, z jakim typem cukrzycy mamy do czynienia. Żeby sprawdzić, czy mamy do czynienia z typem pierwszym cukrzycy, przeprowadza się dodatkowe badania. Między innymi przeprowadza się badanie stężenia peptydu C w naszej krwi oraz oznacza się stężenie przeciwciał. To pierwsze ma na celu określić, czy nasze komórki w trzustce są zdolne do produkcji insuliny. Natomiast to drugie ma określić występowanie u nas autoagresji powodującej niszczenie komórek beta wysp trzustkowych. A decyzję o tym, jaki mamy typ cukrzycy, podejmuje lekarz na podstawie wszystkich badań. Chciałbym, żeby każdy z Was po obejrzeniu tego filmu wiedział, jak bardzo ważne jest badanie siebie oraz swoich bliskich. Możemy w ten sposób wydłużyć komuś życie. A w następnym filmie powiemy sobie o wymiennikach węglowodanowych i białkowo-tłuszczowych. A jeżeli macie pytania do tego filmu, to koniecznie zostawcie je w komentarzu, klikajcie subskrybuj, zostawiajcie łapki w górę i widzimy się w następną niedzielę o godzinie 10. Trzymajcie się, cześć!